Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, kochani badacze w Parku Wiedzy. Kiedy słyszycie słowo haker, pewnie wyobrażacie sobie kogoś, kto włamuje się do komputerów, by kraść tajemnice. Jeśli powiem wam, że istnieją też dobrzy hakerzy, którzy używają swoich niezwykłych umiejętności, by nas chronić, dziś dowiemy się, czym jest etyczny haking i jak ci cyfrowi strażnicy szukają dziur w zabezpieczeniach, zanim znajdą je złoczyńcy. Zapraszam was do poznania świata hakerów w białych kapeluszach. Przy stawie spotkałam psa i kota. Pies był przekonany, że etyczny haker to taki, który zamiast włamywać się do komputera, po prostu grzecznie prosi go o hasło, a komputer z uprzejmości mu je podaje. Kot z kolei twierdził, że etyczny haking to włamanie się do systemu zamawiania jedzenia, by zamówić dla siebie tonę ryb, ale na koniec zostawia się miłą notatkę z podziękowaniem. Wyjaśniłam im, że etyczny haking nie polega ani na uprzejmości, ani na zostawianiu miłych wiadomości po włamaniu. To profesjonalne i w pełni legalne działanie na zlecenie właściciela systemu, by sprawdzić jego prawdziwe zabezpieczenia. Na kwiatowej polanie spotkałam biedronkę i pszczółkę. Biedronka opowiedziała, że zanim uruchomiła swoją nową stronę internetową z galerią liści, zatrudniła specjalistę, który spróbował się na nią włamać. Dzięki temu odkryła kilka słabych punktów i załatała je, zanim ktokolwiek mógłby wykraść zdjęcia jej kolekcji. Pszczółka podała przykład swojego ula. Powiedziała, że co roku proszą zaprzyjaźnionego borsuka, by spróbował znaleźć słabe miejsce w ich systemie obronnym. Kiedy mu się to uda, pszczoły od razu naprawiają dziurę, by żaden niedźwiedź nie mógł w przyszłości ukraść ich miodu. Zgodziłam się z nimi, że to doskonałe przykłady. Etyczny haking to kontrolowany atak, który pozwala wzmocnić obronę, zanim pojawi się prawdziwe zagrożenie. Na wzgórku widokowym spotkałam szczurka i wróbla. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o etycznym hakingu. Szczurek wyjaśnił, że etyczny haker, nazywany też hakerem w białym kapeluszu, zawsze musi mieć pisemną zgodę właściciela systemu, który ma testować. Powiedział, że bez tej zgody jego działania byłyby nielegalne. Wróbel uzupełnił, że głównym celem takiego hakera jest znalezienie luk w zabezpieczeniach i szczegółowe opisanie ich w raporcie. Dodał, że dzięki temu właściciel może naprawić błędy, zanim wykorzysta je ktoś o złych zamiarach, czyli haker w czarnym kapeluszu.
Pochwaliłam ich za dużą wiedzę, podsumowując, że etyczny haking to kluczowy element dbania o cyberbezpieczeństwo, polegający na wyprzedzaniu ruchów cyberprzestępców. Drodzy odkrywcy, dzisiaj nauczyliśmy się, że nie każdy haker jest zły. Zrozumieliśmy, że etyczni hakerzy to nasi sojusznicy w cyfrowym świecie, którzy legalnie i za zgodą właścicieli testują zabezpieczenia, by uczynić internet bezpieczniejszym miejscem dla nas wszystkich. Pamiętajcie, że najlepsza obrona to taka, która została wcześniej sprawdzona. Mam nadzieję, że ta wiedza była dla Was przydatna. Do zobaczenia podczas kolejnych odkryć w Parku Wiedzy.